Siema. Parę tematów, krótki filmik, bo dosłownie ostatnio zasypujecie mi maila różnego rodzaju jakimiś dziwnymi historiami. Ja nie wiem, skąd się to bierze i powiem wam, że tak naprawdę tak naprawdę to dopiero jak, jak tu wrzucam te filmiki na, na YouTube'a, to dotarło do mnie, ile tego jest dookoła syfu. No bo tak to nie miałem o tym zielonego pojęcia. Ja się takimi rzeczami nie zajmuję. W moim otoczeniu nikt się też takimi rzeczami nie zajmuje. A chodzi o, o jakieś dziwne, kurcze zakupy samochodów bez papierów, yy, samochody kupowane w Niemczech, z Belgii, z Danii, z Francji, z niepełnymi dokumentami. Później wysyłacie mi na maila, co z tym zrobić. Słuchaj, nie wiem, skąd wy te auta bierzecie. Dzisiaj też, wczoraj też jeden mail, przedwczoraj jeden mail, chłopak mi wysyła screeny dokumentów. Nie chciał powiedzieć, gdzie był i z kim to kupił. Oczywiście, żeby nie było, ja nie, nie twierdzę, że, że to ta osoba czy tamta sprzedała. Ja was tylko uczulam. Wiem tylko, że kupił ten samochód w okolicach Wildau. Ta jedna osoba, druga też kupiła w tych berlińskich, berlińskich spędach to auto. Hmm, jeszcze zdziwienie, że auto jest z Niemiec i, i, i wysyła mi dokumenty, których ja w życiu na oczy nie widziałem. Nie wiem skąd to, z Belgii, z Danii. Ja tych dokumentów nie znam, mówię szczerze, nie udaję znawcy, nigdy w życiu nie kupiłem auta z Belgii, z Danii, nie znam tych papierów. Z Holandii dokumenty znam, bo auta kupuję, z Niemiec dokumenty znam, bo auta kupuję, a z Belgii, z Danii, z Francji nie znam dokumentów, nie mam zielonego pojęcia. No ale jak ktoś mi mówi, że kupił auto w Niemczech, ani nie ma umowy, ani nie ma faktury, ale ma za to, yy, ale ma za to samochód kupiony. No i kurde, jest malutki ząg, bo auta mu nikt nie chce zarejestrować, no bo z racji tego, że dokumenty są niekompletne. Zgłosić się, gdzie nie ma z tym tematem, bo kupił samochód, wziął w papiery, nie wziął faktury, nie wziął umowy, nie ma nic. Tak naprawdę to jest samochód widmo. Jeżeli, jeżeli on tego auta nie zarejestruje, czyli jest w plecy całość, ile dał, no i znów zostanie co? Gdzieś tam po kątach sprzedawanie auta, rozbieranie na części. Słuchajcie, nie dajcie się robić w balona. Ja wiem, że dziesiątki osób pojedzie i kupi samochód i będzie wszystko w porządku. Zarejestrujecie i będzie ok, będziecie się cieszyć autem i w ogóle. To już nieważne, czy płaci, zapłaciliście za to auto dużo, mało, kupiliście takie, owakie. To już jest sprawa innego, innego typu. Ale słuchajcie, pamiętajcie, że zawsze to wy możecie być kolejną osobą, która wtopi. Jeżeli kupujecie samochód z niepewnego źródła, z ludźmi, którzy się na tym nie znają, to wy możecie być tą co dziesiątą, czy co piętnastą osobą, czy co dwudziestą, która w końcu wtopi. I z chęci zysku, z chęci oszczędzenia trzech, dwóch, czterech, pięciu tysięcy, co jest tak naprawdę, mówię, Żeby wiedzieć, ile się na aucie zaoszczędziło i żeby wiedzieć, czy to auto było kupione dobrze, to najpierw trzeba zobaczyć ten samochód. Bo cena nic nie mówi. No to, że wam powiem, że dałem za takie auto cztery tysiące euro, ale ja tego auta nie widzę, nie wiem, co to jest za samochód. A może to jest, kurczę, samochód, który nawet cztery był nie wart. A ktoś go przepłacił z jakąś tam cofaną szafą. Po prostu zrozumcie, ceny skądś się biorą. Te wszystkie pozwożone samochody na te spędy, nie z Niemiec, tylko z Berlina, do Berlina pozwożone te auta, wiecie skąd. Z Danii, z Belgii, z Francji, z Holandii, czasami z pominięciem podatku V A T, sprzedawane są czasem na lewo, normalnie przepuszczane są, przepuszczane są bez faktury, to są samochody widma, zwyczajnie. Nie dostajecie na, na nie żadnego papieru, a już na pewno nie dostajecie faktury, a fakturę powinniście dostać, bo o ile kupicie auto z Niemiec, z niemieckimi briefami, chociaż też się mogą różne zdarzyć, yy, wam powiem historię, bo na przykład ostatnio kupiliśmy auto i czekaliśmy na fakturę dwa albo trzy dni. Firma wystawiła fakturę, ale to była firma pewna, bo z samochodu nie było małego briefu, z samochodu był, był zwyczajnie leasing zdejmowany. To nie, nie, auto nie było wcale na firmę, to nie było auto pofirmowe. Czasem osoba prywatna też y, ma leasing na auto. Sprzedał samochód, człowiek musiał iść z tym do Wydziału Komunikacji, iść do banku, spłacić pieniądze, iść do Wydziału Komunikacji, yy, zdjąć leasing, wyrejestrować auto takie, jak się należy. Dopiero można było na to fakturę normalną wystawić. Ale to jest, mówię, auto z Niemiec, auto niemieckie z niemieckimi papierami, a stamtąd mogą różne rzeczy powychodzić. Ja takich samochodów nigdy nie brałem, nie biorę i nikomu ich nie polecam, bo jeżeli ja jeżdżę do Niemiec, to w niemieckim wydziale bez problemu załatwię brakujący dokument, jeżeli go nawet zgubię, czy coś tam się z nim stanie, jeżeli kupię auto legalnie. Ale jeżeli kupujecie na placu w Niemczech samochód z Belgii albo z Danii i firma wam wystawi na to fakturę, wszystko jest ok, to ta firma powinna wam załatwić brakujące dokumenty. Ale jeżeli tu ludzie nie pobrali żadnych dokumentów, tylko wzięli samochód, kupili, wzięli papiery pod pachę niekompletne, to teraz się będą bujać. No teraz tak, zaoszczędziło się, nie wiem, trzy cztery tysiące, a teraz trzeba wziąć te pieniądze i zasuwać do Danii albo do Belgii, temat wyjaśniać. Tylko teraz, jeżeli nie ma faktury ani umowy, to z czym tu jechać albo z czym wystąpić do Wydziału Komunikacji yy, odpowiedniego, do, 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 gdzie to auto było zarejestrowane. Mówię wam, nieraz łatwiłem w Niemczech zagubiony dokument, zagubiony brief, czy nawet czy mały, czy duży. Kiedyś sam zgubiłem cały komplet, ale auto już miało, auto już miało u nas dokumenty poskładane i nie było żadnego problemu. Zwyczajnie dostałem odpowiednie papiery i odpowiednie pismo z Niemiec. Tylko to trzeba, trzeba było, to, to odpowiednio potrwało, no ale też auto było kupione legalnie, więc nie miałem z tym problemu.
I nie słuchajcie różnych doradców, którzy wam mówią, że będzie ok, jak być może nie będzie ok. Druga sprawa, co to za doradcy, co jeszcze pół roku temu mieli rozkminkę, nie wiedzieli, na kanale się pytali, jak załatwić zagubiony brief z Niemiec, bo nie wiedzieli, jak to zrobić. No to siedzą w autach dziesięć lat i nie wiedzą, jak brief zagubiony odzyskać, jeżeli jest legalnie auto kupione. To takich podstawowych, elementarnych rzeczy, jeżeli się nie wie, a się ludziom oferuje pomoc przy zakupie auta. A o tej pomocy też bym historię opowiedział, bo dzwoni do mnie mnóstwo ludzi i pisze, odzywa się, którzy mieli niewątpliwą przyjemność. Tam nie ma nic, nie ma żadnej pomocy, nie ma kompletnie niczego. Wysypują się ludzie na placu i lecą w swoją stronę, a każdy załatwia swoje sprawy. Jeden kręci, yy, drugi, drugi, drugi szuka leszcza, a ludzie sobie latają i sami ogarniają tematy. Ani nie ma komu, ani nie ma komu obejrzeć samochodu, ani nie ma komu dograć spraw związanych z zakupem. Yy, I, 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 to, i to wiem, bo, bo mi ludzie opowiadają, co tam byli. No. Tym bardziej, że już niektórzy byli też ze mną. Nie wiem w ogóle, za co płacą te pieniądze, za dosłownie sześć, sześć, pięć, pięć, sześć godzin na Berlinie. Bez sensu. Słuchajcie, uważajcie na te spędy. Uważajcie w ogóle na auta, które nie mają niemieckich dokumentów. Niech wam się czerwona lampka zapala, niech wam to obejrzy ktoś, kto się zna, bo oczywiście nie wszystkie te samochody są trefne. Można kupić dobre auto, dużo ludzi sprowadza auta z Belgii, z Francji, ale się znają na tym, wiedzą, na jakie yy, dokumenty spojrzeć i na co zwrócić uwagę. I z takimi osobami nawiązu- nawiązujcie jakąś współpracę, a nie z podszytymi wiatrem, którzy tylko hajs liczą i to wszystko. Jeżeli się jedzie po samochód, jedzie się na dzień czy dwa, to trzeba mieć czas na wszystko, trzeba mieć czas, żeby obejrzeć. Słuchaj, nieraz jest tak, że jest ciśnienie wytworzone, bo ktoś na przykład jeździ dzień, jeździ pół następnego dnia, ma problem z decyzją, a na końcu chce kupić samochód. No to jeżeli w ostatnie dwadzieścia minut czy trzydzieści zdecyduje się na zakup jakiegoś auta, no to też jest czas ograniczony na konkretne oględziny tego pojazdu, czy na jazdę, czy na wszystko, bo trzeba tablicę za- załatwić, bo urząd zamykają i w ogóle. A to jest już wina czasami po stronie yy, danej osoby, wina no personalna, nie? Bo jeżeli przez, przez dwa dni nie ma czasu na nic, a nagle w ostatniej chwili ktoś chce coś kupić, to też ja nie jestem w stanie trzy cztery dni siedzieć w Niemczech i jednego auta testować, no bo, bo koszty przekroczą w ogóle sens i logikę. Zwracajcie na to uwagę, bo kurczę, to co tu dostaję nieraz, to piszecie i teraz, i teraz jeżeli nie załatwi taki koleś tych papierów, nie ogarnie tego w sposób normalny, to słuchajcie, ten człowiek jest w plecy. Ten człowiek normalnie jest w plecy i nie to, że zaoszczędził trzy cztery tysiące, on straci całą wartość tego auta, chyba że rzeczywiście go na części posprzedaje. Jeżeli nie posprzedaje tego samochodu na części, nie załatwi papierów, jest dokładnie tyle, ile za niego dał yy, w plecy.
Także uważajcie na to, bo to nie są, bo to nie są proste sprawy. Mówię, jest sporo na rynku osób, które w sposób legalny i konkretny pomagają w zakupie auta i nie żałujcie pięćset czy tysiąc złotych, bo z tych głupich oszczędności to tragedie rodzinne wychodzą. Bo ktoś chciał zainwestować sobie piętnaście tysięcy czy dwadzieścia w zakup auta, a teraz jest dwadzieścia tysięcy do tyłu. Jeżeli nie dostał faktury, nie dostał umowy i kupił w Niemczech auto z Belgii, to to jak załatwi? No to co teraz? Co teraz? Jeszcze te papiery są niekompletne, są błędy w dokumentach. Ile razy w Wydziale Komunikacji słyszę przy okienku taki tekst. Wie pan co, ale tu jest błąd w dokumentach, ma pan wagi yy, błędne, no i trzeba to wyjaśnić. No ale dobra, no to tam, a, a, to jest autentyczne rozmowy przy okienku, nieraz słyszałem. No dobrze, to zadzwonię do tego pana, yy, żeby mi to załatwił. No ale pan kupił auto za granicą. Nie, no ja od takiego handlarza w Radomiu kupiłem samochód. Czy tam, czy tam gdzie w innym mieście. Radom, przypadkowo powiedziałem to, nazwę tej, tej miejscowości. Yy, ale ja tu kupiłem w Polsce, tu od handlarza. No ale pan ma umowę z Niemcem, czy tam z Belgiem, czy z kimś. Nie, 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 to ten pan powiedział, że będzie dobrze, ja mam umowę z handlarzem. Od handlarza kupiłem. No słuchaj, <laughs> jeżeli ktoś, kurde, takie głupoty robi, no to czego chcecie? Czyli zaraz wracam. No jestem jeszcze z powrotem, parę spraw musiałem ogarnąć. Kupiłem sobie jeszcze takiego mózgo, o, do wypicia. Energetyka, piję tylko w podróży do Niemiec. Czasami z jednego, ale jakoś tak mnie na, naszło na niego. Jednego na jakiś czas można, byle nie więcej. I słuchajcie, no ważna sprawa jest taka, żebyście uważali na to, co robicie i z tych, z tych oszczędności nie popadali w jakąś skrajność, że yy, pod płaszczykiem oszczędności będziecie ryzykować, że wtopicie jakieś duże pieniądze. Słuchajcie, a w, po, w Polsce też kupujecie auto pod drzewem, znaczy nie, dobra, też, kup, też niektórzy kupują, bo stąd właśnie te historie, że ktoś później płacze, yy, że mówi, <laughs> dziewczyna mu w okienku mówi, że ma umowę z Niemcem, a on mówi, że kupił auto yy, w jakimś miasteczku w Polsce od kogoś, od tu od handlarza. No, no, no to stąd się to bierze. Z tych takich oszczędności, wiesz co, znajduje ktoś jakieś tanie auto, ta cena też się bierze skądś, bo ktoś nie płaci podatku, nie płaci zusu, yy, nie płaci żadnych, nie ponosi żadnych kosztów, ma troszkę lepszą cenę. A jak ktoś jest na wskroś już taki, wiecie co, yy, trefny i lewy, to nie mają w dupie tak naprawdę, jakiej jakości te samochody sprzedają. Ta cena się nie bierze znikąd. Nie dość, nie dość, że podejrzewam, że kupujecie auta słabej jakości, to jeszcze ryzykujecie, że w ogóle albo nie zarejestrujecie tego samochodu. Powiedzmy, że jedna osoba na pięćdziesiąt nie zarejestruje tego auta, czy na sto. No to wy możecie być tą osobą właśnie, jak kupicie auto z nielegalnego źródła.
I tak naprawdę powiem wam szczerze, że delikatnie już mi coraz mniej szkoda takich osób. Oczywiście, jak ktoś napisze, to staram się jakoś pomóc, wytłumaczyć, o ile można, bo czasem nie można. Jak nie można sprawy wyprostować, piszę wprost, że jest sprawa nie do wyprostowania. Ale je-, jeżeli można komuś pomóc, yy, no to piszę, piszę, staram się jakoś pomóc takiej osobie. Nie zawsze jest to możliwe, bo sprawa jest, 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 jest na takim etapie, że, że nic się nie zrobi. Ale coraz mniej mi żal, a to dlatego, że od dosłownie dziesięciu lat jest wałkowany temat, żeby uważać na to wszystko, żeby dziwnych oszczędności nie robić już takich, wiecie, no po, po bandzie, że może się uda, może nie uda. Jednemu się uda, drugiemu nie. Słuchajcie, nigdy nie kupiłem auta w Niemczech z papierami z Belgii, z Danii, z Francji. Kupuję auta tylko z Niemiec, z niemieckimi dokumentami. Nawet jeżeli wystąpił błąd, a wystąpił kiedyś, raz czy dwa, nie miałem najmniejszego problemu z wyprostowaniem tematu. Najmniejszego. Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, raz wyprostowałem czy dwa to sam, raz wyprostował to Wydział Komunikacji nasz, po prostu wystąpił, wystosował pismo. Ale jeżeli kupicie auto z niewiadomego pochodzenia, z jakimiś papierami z Belgii, z Francji, z Danii, jeszcze nie dostaniecie na to żadnej umowy, faktury, niczego, to gdzie, do jakiego urzędu z tym pójdziecie? Co, na kolanie se napiszecie umowę i pójdziecie z tym do urzędu to pokazać w Niemczech? Wyślecie, wyślecie tą lewiznę do Niemiec, do, do, do Zulasungu? No gdzie z tym pójdziecie? Na logikę. Na to, słuchajcie, jak chcecie, kupujcie, ja nikomu nic nie mówię. Jak ktoś chce jechać z kimś i wydać do Niemiec dziesięć tysięcy czy dwadzieścia tysięcy euro, niech jedzie, niech wyda, nie mam nic przeciwko temu. Tak samo jak ktoś chce zlecić auto, zakup auta komuś, ktoś na tym nie zna, niech zleci, nie mam nic przeciwko temu. Tylko wam o tym mówię, jaka jest sytuacja i przestrzegam przed pewnymi rzeczami, żebyście wiedzieli, bo na przykład są osoby, które tego nie mówią. Tylko o to mi chodzi. Żebyście mieli, mieli pełną paletę wiadomości i pełen obraz tego, jak to wygląda, jakie się rzeczy mogą zdarzyć, co może wyniknąć, jak to ewentualnie można załatwić, a na co uważać. Tylko o to mi chodzi. A jak chcecie własne pieniądze sobie, sobie, sobie wydawać tu czy tam, wydajcie, no przecież to jest wasza kasa. Dobrze można do stawu wyrzucić i też dobrze. Jak ktoś lubi i jest bogaty. A pamiętajcie jedno. Na ludzkiej naiwności jedni zarabiają, na chęci zysku i oszczędności zazwyczaj ludzie się przewożą i tracą, a z kolei inni znów zarabiają na tym. Także tak to wygląda. Pewne źródła I jeżeli rozmawiacie z kimś na temat nawet, czy zakupu auta, czy zlecenia zakupu auta, to już w rozmowie powinniście wywnioskować, czy ta osoba jest konkretna i godna zaufania, czy nie. I co wam za to oferuje. Bo to można wywnioskować. Bo jak dzwoni do mnie ktoś i mówi mi, że, że obdzwonił parę osób i, i słyszał, że będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Jak w, jak w kabarecie, będzie pan zadowolony. No. Nic konkretnego, wiecie, żadnych deklaracji, nic konkretnego, będzie pan zadowolony. Ludzie mają, ludzie mają różne podejście i mają przede wszystkim na różnym poziomie ustawioną poprzeczkę, jeżeli chodzi o aspekt yy, wizualny, czy aspekt, aspekt jakości. Dla jednego złom to jest dobre, dla drugiego ryska to jest niedobre, no różnie. Mają ludzie postawioną tą poprzeczkę, jeżeli chodzi o, o, o jakość i stan. A jak widzą, że zarobią parę groszy, to pewnie stan jest na drugim, na drugim miejscu, albo na trzecim, albo na dziesiątym. Także na to wszystko uważajcie. Słuchajcie, trzeciego lecę, w przyszłym miesiącu chyba dwa razy, trzeciego na pewno, później nie wiem, jakoś tam po dwudziestym. Fajna pogoda się robi, teraz mam nadzieję wiatrów, śnieżyc już nie będzie, także, także będzie można sobie polatać. Nie ma problemu. Dwa dni jestem tam na pewno. Mogę coś komuś popatrzeć, na coś zerknąć, jeżeli ktoś chce, to, to nawet jakieś auto obejrzeć, jak tam będę. Może ktoś się zabrać, jak będzie chciał. Jeżeli będzie taka potrzeba, naprawdę w drastycznych przypadkach, ale jeżeli będzie taka potrzeba, jestem w stanie trzeci dzień też zostać i dla nikogo się żadne koszty nie zwiększają. Nie biorę od niego, od nikogo pieniędzy, nie biorę od nikogo kupę kasy za, za kilka godzin na Berlinie, czy, czy słuchajcie, place otwierają od dziewiątej, dziesiątej tak naprawdę wszędzie. Jak wam ktoś proponuje wyjazd za kupę kasy na jeden dzień i jeszcze tutaj, blisko granicy, gdzie auta są i drogie, i, i, i słabej jakości, to jest słabe, bo macie tak naprawdę pięć sześć godzin na zakup samochodu. Po trzech godzinach oglądania wytwarzacie ciśnienie i lecicie po bandzie jak leci. Dwa dni jestem na pewno, a trzeci dzień, jeżeli mówię, drastycznie byłaby szansa na zakup auta, a będzie o, o zależało od tego zostanie tego jednego dnia, zostanę, no trudno. Takie jest życie, wolę zostać, niż ma ktoś na pusto wracać. Czy wszyscy kupią? Nie. Słuchajcie, to mogę teraz powiedzieć na sto procent. Zdarzają się wyjazdy, że kupują auta wszyscy, którzy jak jesteśmy, to każdy kupuje samochód. Zdarzyło się, że nieraz po dwa ktoś kupił.
Zdarzyło się, że ktoś kupił auto, a ktoś nie. I zdarzy się nadal. Nigdy nie zdarzy się tak, że, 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 że jeżeli ktoś, mówię, jedzie kupić dobry samochód, ale nie ma wyznaczonej marki, dziewięćdziesiąt procent, że go kupi. Jeżeli jedzie kupić konkretną markę, to nawet na wyjeździe dwudniowym jest bardzo ciężko trafić akurat ten samochód, który jest potrzebny i w takim stanie znaleźć. Może się zdarzyć, może nie. To jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dlatego będą też osoby, które nie kupią. Jeżeli wam ktoś mówi inaczej, że na pewno coś kupicie, to słuchajcie, to, to on ma na myśli, że kupicie coś na pewno, czyli jak nie będzie dobrego, kupicie coś gównianego, ale na pewno kupicie. No tak to też do tego nie podchodzę. Yy, I tak to wygląda. Gdzie w tym miesiącu dwudziestego szóstego planowałem, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że polecę. Do niedzieli będę wiedział, czy dwudziestego szóstego polecę, czy nie. Jeżeli by tak było, to, to jakiś taki szybki wyjazd, półtora dwudniowy, yy, może gdzieś tam ogarnę. dwudziesty szósty to jest chyba, jak nie mylę się, środa. To czwartek, piątek byśmy byli w Niemczech. Także jakby ktoś chciał, no to, to może się odezwać. Ewentualnie jak nie pojedziemy, no to przesuniemy to na, yy, na marzec. Także to też nie zginie. No jak komuś się nie pali, a chce sobie zobaczyć, jak jest i kupić sam, sam auto, to nie ma z tym problemu. Mail jest zawsze pod filmikiem, także możecie się odzywać. No i najważniejsze, używajcie, używajcie głowy, bo samochód nie kosztuje tyle co spodnie, tylko trochę więcej i warto się zastanowić nad tym, co się robi. Narazka.